Gdy dowiedziałam się, że tematem tegorocznego festiwalu będzie otchłań, to bardzo się ucieszyłam, bo miałam taki pomysł od razu, że pójdę w tę stronę, na której naprawdę się znam, <laughs> czyli w stronę takiego doświadczenia otchłani jako doświadczenia melancholii, depresji. Więc chwyciłam za Ciemność widomą Styrona. Pomyślałam tym tropem, że, że można przyjrzeć się i klasycznym tekstom z filozofii otchłani, jeśli coś takiego istnieje, zajrzeć do Tomasza z Akwinu, zajrzeć do świętego Augustyna, a jednocześnie być bardzo blisko doświadczenia ludzkiego i, i to mnie chyba najbardziej tu fascynuje, że to jest rzecz, z którą rzeczywiście pracuję, nie tylko teoretycznie, ale również jeśli chodzi o pracę performerską czy prozatorską, to do tej otchłani zaglądam.